Let's remix it.
Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Piechol. Jak widzicie, jesteśmy znowu w GTA Online. Jesteśmy naszym szkiełasem, działającym pod przykrywką. Stój w imieniu prawa, rekwiruję ten samochód i te sprawy, choć tak naprawdę wydaje mi się, że to naprawdę też chodzi o zysk po prostu. Że bycie szkiełem pod przykrywką to jest przykrywką dla bycia gangsterem. Taki troszeczkę mindfuck. Delikatna incepcja. Nie, dobra, ale jak zauważyliście, na mapie oprócz graczy pojawiło się jeszcze coś. L. Jak myślicie, co to oznacza? Lamar? Nie, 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 nie ten kretyn. Oj, nie. Lester. Więc udamy się do Lestera, tylko... Chyba że... No z jakimś Aaronem wykonamy misję? No w sumie trzeba się socjalizować. Nie można być gburem. Lista akcji. Okej, cały czas mówię Trevorowi, że produkcja monopolią grozi mi bla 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 bla. No muszę najpierw spieprzyć policji. No ale to już chyba, że tak powiem, zostało dokonane, tak? Bo kurde, ani jeden radiowozu w pobliżu. No dobra, tam się pojawił jeden, ale co, zawraca? No raczej nie. Kurwa, zawraca. Sieli, nawet z tej strony też się pojawił. Nie, dobra, udało się. No jak brak dostępnych... Aaaa. A właśnie zgubiłem pościg. To co jest z tym garażem? Ej, moment, Simon poszukuje takiego auta. Okej, dobra. Kobieto, nie przerysuj, błagam cię. Na dzisiaj koniec morderstw. Już koniec. Jeszcze w sumie ani jednego gościa nie zabiłem. Tu się ktoś kręci, no i przy okazji Los Santos Customs. Dobra, to żeby nie... Kurwa mać! Jak jeździsz, piechol? Tak jak zwykle. Dokładnie tak jak zwykle. <laughs> Dobra. To tak. Tutaj ładnie, kulturalnie w prawo. Może niekoniecznie z spiskami. Ej, no Simon, właśnie wiozę tobie auto. No to zobaczymy. Jeżeli uda mi się je spieniężyć, to później ewentualnie wykonam dla ciebie jakąś misję. Co ty na to? Tylko najpierw muszę je dowieźć w jednym kawałku na miejsce. No inaczej, dachowanie to jest jedyne, co może mi się przytrafić, co zmoczy tą akcję.
Albo jazda pod prąd i czołówka. Nie. Spokojnie, spokojnie, tylko kilometr. Damy sobie radę chyba, nie? Co prawda piechol nie posiada umiejętności specjalnej, jakiejkolwiek, a już tym bardziej takiej, która by teraz pomogła, kiedy się prowadzi z dużą prędkością, bez potrzebnych do takiej czynności umiejętności za kierownicą. No moment, spokojnie, dojedziemy. Nadal komunikat się nie zmienił na dole. Choć w sumie w Los Santos Customs. Także można dokonać napraw od razu, no to w sumie... A kurde. Jesteśmy już na miejscu, zaraz się dowiemy. Dobra. Mam auto dla Simeona, czy u was mogę je zostawić i przekażecie mu?
Mechanic and LS do for you?
No. Sprzedaj. Tak, ale można najpierw naprawić? Nie, nie warto. O! O! Dobra, ładny pieniądz. Tak, oczywiście. I tak mi się nie podoba. No patrzcie, no trafiło się ślepej kurze ziarno. Praktycznie, o, masz przy sobie ponad 5000 osoby. Aha, dobra. Spokojnie, teraz taki myczek, bo ja zawsze myślałem, że pieniądze trzeba do bankomatu zanieść, znaczy inaczej, dokonać wpłaty. I tylko to było możliwe za pomocą bankomatu, ale okazuje się, że nie. Po prostu można też wejść ładnie w internet, pieniądze i usługi, wejść na Maze Bank. Witamy z powrotem, świetnie, menu główne, wpłać. Wszystko, co mam. Kurczę, bankowość internetowa. Jakie ułatwienie w dzisiejszych czasach, nie? Nie, nie zapisujemy. Moment, przepraszam, co tam było? Jakieś 6 milionów widziałem? Nie. Nie no, pff. Ta, jasne, <laughs> 6 milionów. <laughs> Jestem biedny jak mysz kościelna. Wyścig lądowy. No, dobra. Akurat nikt mnie nie ściga. Może jakiś Nie, no nie Simeon. Lista akcji. Dobra, pościgamy się, zobaczymy. Choć jeżeli pamiętacie odcinek z trybu fabularnego, kiedy miałem się ścigać Franklinem, no to nie szło mi naprawdę dobrze. Chyba miałem 5 podejść. No ale dobra, zobaczymy, jaką kategorię wybierze. Mam nadzieję, że nie super samochody. Ej, najlepiej mi się jeździ muscle carami, tymi amerykańskimi ciężkimi, kurwa, krowami. Palącymi dziesiątki litrów. <laughs> Nie, to nie na setki, tylko na dziesiątki kilometrów. No, ale dobra, 4 osoby są. Znaczy 4 osoby zostały niby zaproszone, jedna hostuje. Aha, dobra. Więc się czy wystartuje przy 4? Ja bym startował już przy 2. Dobra, ale co w nocy?
Niestandardowe pojazdy, no to już widzę, co on będzie miał. Pewnie coś odpicowanego. 24 poziom, no. A w ogóle jak widać, mój poziom delikatnie wzrósł. Mogę już nosić ze sobą SMG. To jest dużym ułatwieniem, oj dużym. Bo z Uzi naprawdę ciężko się celuje. To jest broń krótka, nie? A na dłuższy dystans wyciąga się SMG i prosta seria, prosto w kierowcę samochodu i mamy kolejnego trupa na naszym koncie. No to jesteśmy. I teraz tak, bullet, chia. O. No chyba to będzie to. Lodowa biel, salut, potwierdź. Spoko. Ej, jeździmy z małpą. Ścigamy się, tak? Zobaczymy, kto wygra w tej potyczce. Małpa czy człowiek? Tak, jestem gotowy. Młody kierowca, tak? 0 wygranych, 0 przegranych? No nie, no niemożliwe. Czy ścigałem się już wcześniej? Chyba że te statystyki dotyczą tylko tego wyścigu. Może zmienić? <laughs> Nie, może jednak salut. Ale dobra, jeszcze łypnę w lewą stronę. Rok. Nie, no będzie nudno. Nie, niech będzie salut. A, i można sprawdzić, no to jak wygląda. <laughs> Te... Nie! Kurde! Chciałem salut mimo wszystko. A jeżeli uda mi się wygrać, to się okaże, że jestem niekulturalny. A tak to byłby salucik. Ładnie, pięknie. No dobra, ale nie jechałem jeszcze nigdy tędy. Nowe doświadczenie, a zobaczymy. No jestem na pierwszej pozycji, ale to się zaraz zmieni. Możecie być tego pewni. O, no właśnie, starczy, że mnie dobrze puknie od tyłu. I już wypadnę z trasy. Dobra, oni tam się ścierają. Świetnie! Albo nie tak świetnie. A jednak! 3 szóstka w trakcie wyścigu. No, gdzie są moje bonusowe punkty? Jak ta... A, nawrót! No kurwa, no bez przesady. I co teraz? O kurde! Ale wy tego nie widzieliście, bo ja wytnę wam te 3 sekundy, ale... Albo nie, no nie będę ich wycinał, właśnie pokażę wam, ile czasu zajęło dogranie mnie na tą pozycję, więc kurde, no straciłem pozycję bezpowrotnie. Jedyna nadzieja w tym, że któryś z nich wypadnie zaraz z trasy. Kurde, a skąd mogłem wiedzieć? Pierwszy raz tu jadę. No widziałem oznacznik, że ostro w lewo, no ale gdzie? Myślałem, że za. Temu, co się stało? Co za podrygi jakieś dziwne? O, co to było? Klasyczny przykład lagów. Kurwa, nie wyjadę tu, no nie wyjadę i chuj. Ja pierdzielę.
Ile okrążeń? Jeszcze. Nie myślę, że na jedną ustawił. No dobra, to nie będzie moje najszybsze okrążenie. Możecie być tego pewni. Ale cicho, już teraz licząc na wpadki innych współgraczy, może coś? Inaczej, pewne jest, będę kurwa na podium. Super, nie? <laughs> Szkoda, że tylko trzech zawodników. No, nowy rekord osobisty. Uhu. Łożeż! Ale wyjdziemy z tego. Co prawda straciłem, kurde, bezpowrotnie już. No nie, no nie wygram, nie wygram, po prostu. Dobrze, nie postawiłem na siebie pieniędzy, bo zawsze, nie wiem, będąc pełnym optymizmu. Co ty <laughs> wyprawiasz tutaj? Jak ci pomóc? Inaczej, zawsze pełen optymizmu stawiałem pieniądze na siebie, jakieś, wiecie, chociażby 100 dolarków, nie? Ale bodajże wygrałem tylko raz. Dosłownie raz, stawiając na siebie, dobrze postawiłem. A zazwyczaj w topa. Okej, aha, tam jeszcze są takie małe te, wystające pierdoły. To można o nie zahaczyć. Ej, cicho, no ej. Jestem drugi. Jakiś pieniądz spadnie, jakieś JP-ki też. Tylko dalej nie jestem w stanie zmysłowić sobie JP, od czego to jest skrót w tej grze. Nie wiem. Job points? Co? Nie wiem. Jeśli mi ktoś w stanie to wytłumaczyć, będę wdzięczny. No albo po prostu później to w necie sprawdzę, ale... Może zapomnę, bo często mi się takie rzeczy zdarzają. Jakbyście jeszcze nie zauważyli, nie? No dobra, ten już skończył, no to ja zaraz też. Ale zróbmy to pięknie. Koleś git, pierdoli zasady i nie jest frajerem. Nie, ale kończysz drugi, no. W sumie lepsze to niż skończyć pierwszym, zwłaszcza w łóżku. <laughs> No. No, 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 zaraz 12 poziom. <laughs> No, a już się tak nie podniecaj, spokojnie. No, to wyścig może nie był do końca udany, ale też nie przegrałem go. Więc no, powiedzmy, srebro, znowu. Walka o przetrwanie, od 1 do 4 graczy. No dobra, ej, skoro zapraszacie. Krew i rdza. Spoko. Brzmi naprawdę zachęcająco. Broń startowa, kompaktowy SMG. Nie no, SMG, zwykłe, duże. Kamizelka w użyciu, naboi pełno. Do pistoletu też naboje trzeba kupić. Dobra. No, z mojej strony to wszystko. Więc tylko czekamy jeszcze może na jednego, dwóch graczy. Ej, wymagana ranga 15.
A gościu z IGN-u? <laughs> Nie, no bez przesady. Nie, nie, nie ma się co kompromitować. Nie, nie, a prawda jest taka, że... No właśnie, mam zbyt <laughs> niską rangę, jak zresztą widać na załączonym obrazku. Ej, nie, dobra. Bierzemy pierwszą szofurkę. LAPD, motherfucker. No. Dead fucker. Ej, i tu jest zaraz jakiś żywy koleś, więc już nie będzie zaraz taki żywy. Chyba że po prostu podjadę i się przywitam. Co wy na to? Sergeant Potter. No, Expelliarmus, kurwa, czy coś tam mogłeś wyczarować. Mogłeś próbować przynajmniej. Ej, no moment, zabiłem tego gościa, już dwóch innych opuszcza grę. <laughs> Co jest grane? Serio zobaczyli, że Potter nie żyje i stwierdzili, nie! Nie mogę grać już w tym świecie, gdzie Harry Potter jest martwy. O, tam ktoś jest i się zbliża. Czy przypadkiem nie jedzie ktoś pociągiem? Niekoniecznie pociągiem, ale... Ej, w sumie nie byłoby złym rozwiązaniem teraz się załadować na jakiś pociąg. Ej, co to jest tam w oddali, wy to też widzicie? Co za różowy, kurwa, tyranozaur? Czy wzrok mnie myli? Fata Morgana? No nie, dobrze. O co tutaj chodzi? <laughs> Aha, hot dogi. Nie, no dobra reklama, nie powiem, że nie. Ej, moment, ale tamten gościu nadal tam stoi. Wiem, że jadę teraz w kierunku policji, ale spoko, ja mam ciężarówkę, no to mogę nawet na czołówkę ich przyjąć.
We all carry,
O, kolejna misja, drużynowy deathmatch.
especially those of us on the West Coast.
Ej, w sumie pyknąłbym sobie jakiś deathmatchik, ale najpierw może
This is thousands of miles We're San Andreas Water and Power.
ten pan tutaj, tylko gdzie on jest?
Keep the water and subsidies flowing. San Andreas could dry up like a woman in her 50s.
A, dobra.
Swimming pool.
Touché, Sergeant Potter, touché.
Sure, you may have to pay
Dobra, odrodźmy się. I skoro teraz już nie będę poszukiwany, dokładnie, no to może dalej mogę uczestniczyć w tej akcji? Drużynowy deathmatch? Nie, niestety. Kurde. Ej, moment, ale tam jest ten gościu, on się pewnie już na mnie czai teraz. Już teraz wziął sobie za punkt honoru zabić mnie jeszcze raz, ale nie. Chcę zrobić teraz coś innego. Ej, on strzela? Do mnie? Dobra, jest SMG. Już jest spoko.
Dziękuję bardzo. Prawda, dostałem parę strzałów, ale no jak widzicie SMG robi swoje. 2 do 1 w palancie. No zaraz tutaj Patronus wyleci, taki jelonek. No nie, bo to jest ten, sierżant. No to kurwa nie wiem, co jakie zwierzę można ładnie połączyć z wojskiem. Ej, no ja bym połączył węża, ale to tylko dlatego, że jestem fanem Metal Gear Solid, no ale... Chujowy Patronus, wąż, nie? I sobie zasuwał. Dobra, on będzie dalej biegł w moją stronę. Jest na tyle zdesperowany. Mam nadzieję, że nie. Dobra. Pierwszy lepszy pojazd. A do tego schowamy klamkę oczywiście. Ej, czemu same ciężarówki? Nie możecie mi dać jakiejś osobówki? Nie, no nie musi być tutaj od razu jakiś Porszak. No coś po prostu... Co nie waży 5 ton. Ej, stój, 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 stój. Co za chuj? No ten mnie prawie potrącił. Ej, dobra, bo Potter tam biegnie. O, a tu się nie przekitram nawet. O kurde. Zresztą nieważne. Ej, no było auto i znikło, nie? Znowu, widzieliście to. No stój! Ach. Niech was... Do jasnej cholery, ej! Nawet ci nie podszedłem. Ej, może on chciał pomóc. No, Sergeant Potter też. Wyeliminowany. Ale ten tutaj jedzie za to. No i podziurawił mnie. Nie, ale z Potterem jestem w stosunku 3 do 1, więc spoko. Oczywiście mówię o stosunku zabójstw do śmierci. O kurde. Co wy gadacie, że jest tutaj? Ej, no nie mogłem tego nie zrobić, no wybaczcie. No chyba, że to był spawn kill, no ale ej, no stał sobie po prostu w miejscu, no. Ej, no nie wincie mnie, że w GTA strzelam do ludzi. Bo to było jak winić posadzonego w kiciu mordercę o to, że kogoś zabił. No kurwa, no stało się już wielokrotnie. No. Bez przesady. Ale teraz tak, auto to ja muszę zdobyć. Nie ma opcji, że nie. Dobra, jedno zmarnowane. Autko. Jedna zmarnowana okazja. No doż... Kurde, no. Nikt nie zatrzyma się dla gościa z SMG? Ktoś podjeżdża. Ej, ale masz fajny SMG, chcesz się przejechać? No, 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 ale ty nie jedziesz ze mną. O, kurwa, szkoda. I wtedy zabrać, no ej.
To on tam gdzieś biegnie. Ej nie, przydałaby się snajpa, muszę doczekać jeszcze swoje. No to nie jest zbyt mądre. O. Jest, dobra, wreszcie. Gorzej mnie teraz kropnie ten gościu. On tu biegnie? <laughs> Goni mnie, zapraszam. Nie, no wolę się pogonić z tobą. Ej, przy okazji właśnie. Skoro udało mi się już prawie pościg zgubić, to od razu wjedziemy. Obrabujemy sklep! Ej, to była jego wina. Dobra, trzeba zgubić psia. Policję. Oni nie wiedzą, coś inaczej. Jestem tak bardzo undercover, że nawet z własnego komisariatu mnie policjanci nie poznali, więc trzeba uciekać przed nimi, gdzie pieprz rośnie. No dobra, dobra, ale już wiem, co by się działo w trakcie tej misji. No przecież on by mnie wycinał po prostu. Ale jeżeli już zacząć misję, to z kimś przyjaźnie nastawionym. To mi się przynajmniej wydaje, że to by było lepiej, nie? Ej, co się... Gdzie ja zgubiłem tylny zderzak? Ej, nie, bo patrzyłem do przodu bardziej, no ja patrzę w dół, a to ej. Czy jakiś szybki paint job, czy tam czegoś brakuje? Dobra, jesteśmy z powrotem na autostradce, tylko teraz... Ej! Kurde, skąd on się tam wziął? Piękny flip, podąży za mną. A, wiedziałem, że mnie dojedzie. No a inaczej, jak się stoi w jednym miejscu, to tak to działa. Okej. To co by tu teraz jeszcze wywinąć? Nie, zacznijmy od wywijania klasycznego, czyli załatwmy sobie samochód. Aha, ten woli opuścić pojazd. To też jedno z rozwiązań. Ja, no do czego mnie już ścigacie od razu? Tu jest zaraz sklep, po prostu, ej. Super, jeżeli teraz nic nie podjedzie, to mogę do niego zawitać. Od razu. I przy okazji załatwię sobie inną furę jeszcze, podejrzewam, ale to za momencik. Ojeju, państwo wybaczą. Chciałem tutaj pogadać a propos szyldów, w jaki przyjebałem właśnie.
I can't serve you.
Dobra, więc tak, albo wyskakujesz sam z pieniędzy.
Times in 1 month.
Dalej, szybko. Jestem ścigany przez policję. Kurde, moje ziomki. Nie chcę do nich strzelać. Kurwa, mać. Dalej. <gasps> Przepraszam. Ej, ale miał klamkę, on chciał mnie zabić. Aha, przejrzałem cię. Aha. Nie, dobra, nie ma co marnować. Dobra, chodźmy stąd. Szybko. Ej, ale moment, może od razu. Skoro już jestem. Wpłaćmy skradzione pieniądze. Wpłać. Oj, szybko, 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 bo jeden postrzał i koniec tej transakcji. Tak, chcę. Transakcja w toku. Zakończona, świetnie, wróć. Pyk. Ej, nawet helikopter. Skoro tego chcecie. Ej, moment, to jest jeszcze ten gościu. I jakiś tam kręci się w pobliżu. O, o. Jest tak, gdzie on jest i czy on chce mi pomóc, czy wręcz przeciwnie? Raczej wręcz przeciwnie. Ej, nie, dobra, on mi pomaga. O, umarły. Dobra, pytanie, ile miał przy sobie? Pieniędzy, ruchy! Ruchy, kurwa! Popierdalaj! Run, Forrest, run! Fuck. Ej, do najbliższego radiowozu. No nie ma innej opcji, nie ma innej opcji. Albo tutaj. Aaaa, taki pociąg by się przydał. No przydałby się jadący pociąg, bym na niego wskoczył. Dobra, tu są jakieś barierki, coś. Kurde. Mało prawdopodobne? Mało prawdopodobne, naprawdę. Ale dobra, cicho. Aaaa, się, wiedziałem. No ale była delikatna szansa. Dobra, wiecie co? I tym zgonem skończymy ten odcinek. I zapraszam was na kolejny, już wkrótce. Trzymajcie się, do następnego razu. Pozdro, cześć, hej!